Hej, cześć, siemanko, z tej strony Mister Polak N dwanaście, a dzisiaj ze mną jest...
Dorian jedenaście Duszyński.
I dzisiaj mam nadzieję nie będzie im przeszkadzał.
Bo tak mówię.
No, dokładnie on tak powiedział. W ogóle dzisiaj gramy na serwerze enderchest kropka p l. I P serwera będziecie mieli w opisie. Tak. Mm. Nie wiem, pokażę wam gildię, którą kiedyś rozwaliłem i zrobiłem na oszusta na niej. W ogóle tutaj mam takiego seta. No resztę seta mam w Ender Chest takiego dobrego. O. O, świąteczny set, świąteczny set. No, a muzyczka się kończy niestety. To w ogóle mieliśmy odpalić jakoś, ale nie, nie wiem jak. Niestety przykro. Hmm. O, jak widzicie, debile tutaj zostawili gąbkę. Mi to jest lepiej.
Czemu?
No bo gąbka to jest dużo warta na serwerze. Jeżeli ktoś by nie widział, mam hajsu czterdzieści dwa tysiące... Znaczy czterysta dwa tysiące trzysta czterdzieści coś. To jest baza, którą kiedyś rozwaliłem. To jest baza Gildii Decoro King, żartuję. To jest baza Gildii King. A ja jestem pusty łeb. E, pokażę wam ogólnie drop. Taki jest drop. E, oczywiście polecam serwer. Ja tego serwera na pewno nie reklamuję, ja wam to mówię od razu. To jest baza mojej koleżanki. No tyle z niej zostało tylko. No ale dobra, no to jak widzimy... No... Nie wiem. Dobra, y, y, kilo cztery trzy to tak kopię normalnie. Idziemy teraz na spawna. Powiedzmy, że to jest taka mini prezentacja serwera. Y, na początku dostaje się kit gracz i to jest taki kit. Y, kit star start. Tak, dostajemy kit start, takie to co ty widzicie. No, okej, okay, dzięki ziomek. Tutaj są rzeczy chyba dla biednych.
I ludziska, może jeszcze nagramy dzisiaj yy, no chowanego na dworze.
No, chociaż jest dużo stopni, ale raczej mało stopni, ale się postaramy dla was.
No właśnie, dla was.
No i Dorek się uparł, że to będzie na moim kanale.
I na moim.
No, on będzie na naszym. Tutaj w ogóle wyrzucam te wszystkie niepotrzebne rzeczy. Yy, to chyba działa, to coś o... To... Nie, to tak nie działa. Dobra, może teksturpaka wam podam yy, w opisie. Ale dobra, nie przedłużając. Tutaj jest losowy teleport. Yy, tutaj jak widzicie jest yy, budynek informacyjny. To jest skill, no nie? To są żelazne drzwi. Yy, moment, gdzie to jest wejście? No dobra, później wam to pokażę, jak ogarnę. E, tutaj są mistyczne sety. Ochrona, no nie, takie. A to jest mistyczny set dwa. Polecam, zbierajcie. Mistyczne bronie. Zajebisty miecz. I tutaj możemy dostać za cztery emeraldy w sumie. No. Dobra, już. Tutaj jest e, hełm wojownika i tak dalej. To są sety wojownika. O, to zimowe buty, ochrona i tak dalej. To, to jest naprawdę epicki set. Później są... E, tutaj nie ma co. Później są e, set, miecz maga, jaki mam. E, miecz osadnika. E, miecz z kamienia. Miecz wit- Withera. Łuk strażnika. Kilof górnika. Siekiera drwala. No i na siekierze drwala się kończy. E, następnie mamy... Tutaj mamy... Zakupisz tu różne przedmioty e, potrzebne do gry i ro, rozwijania swoich, e, swojej frakcji, nie? A tutaj już byliśmy. E, drop, e, czy perły dropią chyba tylko Slendermanów, innego tego dropu tutaj nie ma. Możliwe, że mm, podam wam w opisie kanał tego, a czy Doriana jedenaście Ryszyńskiego.
Yy, oczywiście polecam, tylko dzisiaj był taki mini fail. Pokłóciliśmy się, pogodziliśmy się, pokłóciliśmy się, pogodziliśmy się. I teraz właśnie jesteśmy w tej chwili pogodzeni. Pokłóciliśmy się o... O może wam puszczę filmik. Nie wiem. Może wam wstawię...
Jak się pokłóciliśmy.
No, dobra. Oto jeżeli chcecie zobaczyć, to tutaj. Ale później. Najpierw to tutaj zróbmy. To jest publiczna sauniarka. Drop. Jeszcze raz wam pokazuję. Drop. Emeraldów zero. Co, poczekajcie, bo ja muszę trochę emeraldów zrobić. Co, czemu tutaj mam zero emeraldów? Czekajcie, poczekajcie bardzo. Was proszę. No nie wiem, w każdym bądź razie drop emeraldów jest tutaj w chuj ciężki, że tak powiem. Tutaj mamy itemy na gildię. Potrzeba ponad trzydzieści dwie gąbki, sześćdziesiąt cztery płotki, sześćdziesiąt cztery ryby i tej szesnaście kompasów. Tam możecie sobie zastopować i zobaczycie. Mm.
I,
To jest kup.
i chciałbym coś dodać,
Zobacz,
że pod komentarzami możecie, że w komentarzach możecie pisać, kogo bardziej lubicie, Reziego czy Jaya Dobrowskiego.
no. Dobra, y, tutaj ma, y, na przykład patrzcie, mamy jedną tą gąbkę, sprzedaję my i wleciało nam do konta strasznie dużo hajsu. siedem i pół tysiąca. Y, tam na górze nic nie ma już, przynajmniej ja tam nic nie widziałem, jak sprawdzałem. Mm, tutaj mamy y, Iron Block, możemy sprzedać za dużo też. No, y, Gold Block również możemy za dużo. I tej money. Momencik, powiększę wam skalę, bo mało to jest. Sz, e, skala.
Jak to się mówi, zapomnieliśmy włączyć Skype'a.
No, o, tej, przepraszam was bardzo, się pomyliłem. E, nie miałem czterystu paru, tylko miałem dwadzieścia dziewięć tych tysięcy. No więc tak, moi mili, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Może wam zrobię mini giveawaya, osiem koksów do wygrania. E, trzeba napisać e, Gram na serwie i wylosujemy osiem, nie, wylosujemy dwie osoby.
Trzy, trzy, żeby było tak jak
No dobra, no to trzy i damy jej przy okazji ma, e, miksturkę Magia Świąt. Dwie miksturki.
dla każdej osoby po jednej
Albo nie, damy jej ochrona cztery seta. A więc tak, ja wam pokażę, co daje ta jeszcze miksturka Magia Świąt. I pójdziemy na klepę, tylko koksa odłożę, bo nie chcę wam nic stracić. War P V P. E, muszę przyznać, bardzo przydatne to jest. Patrzcie. Patrzcie, jakie dało nam efekty. Dojeżdżamy go, widzicie, moi drodzy. E, chyba myślałem, że Rzemek ma anti-knockback, ale jednak nie ma. On jest tak, moi mili, jak widzicie, się klepiemy. E, w święta już minęły, no i przepraszam was, że zdedam. No ale to było dla was taki początku.
porady.
No, e, tak. No dobrze, powiedzmy, że to jest reklamacja serwera. E, a więc coś na razie pompa. Hu.